Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, trzeci dzień z kolei przychodzimy na Eucharystię. Znaczy, my to przychodzimy tak cały czas, kapłani, ale wy akurat trzeci dzień, tak się ułożyło w tym roku. Ogromna łaska. Oczywiście część z was przychodzi codziennie, mimo nawet świąt, na zwyczajny dzień, zwykły. Ale dla części pewnie, zwłaszcza dla tych młodszych, mamo, znów trzeci dzień, znów do kościoła. No tak. Czas ogromnej łaski. Mamy możliwość przyjąć Chrystusa w słowie i w ciele. Więc jest to wielkie. I tak trzeba dzieciom tłumaczyć, bo rodzina może być święta. Ksiądz proboszcz wspomniał, że dzisiaj właśnie świętej rodziny. Jezusa, Maryi i Józefa, naszego patrona. Rodzina może być święta. Nawet powinna być święta. Ktoś powie, no tak, ale to przecież Bóg, Maryja widziała, rozmawiała z aniołem, Józef miał w snach widzenia, a ja? A ty możesz przyjąć Chrystusa w Komunii Świętej. A ty masz sakrament małżeństwa. A ty żyjesz z Jezusem na co dzień. I wtedy się uświęcasz. I twoja rodzina ma ogromną szansę stać się świętą. I ta dzisiejsza uroczystość wielu z was napawa, może powinna, może napawa radością, szczęściem i też takim spojrzeniem pełnym dziękczynienia i w stronę Boga, i w stronę ludzi. Może potrzeba dzisiaj właśnie podziękować, może już to zrobiliście, swoim najbliższym, tej ukochanej żonie czy ukochanemu mężowi, dzieciom, które są przy was jeszcze wciąż.
To dzisiaj jest na to okazja. I ta uroczystość nam o tym mówi, by wyrazić swoją wdzięczność i Panu Bogu, i człowiekowi, i by Pana Boga uwielbić za to, że pozwala mi żyć w rodzinie pięknej, Bożej, według Jego zamysłu. Przecież On pierwsze, co mówi do ludzi, to im błogosławi i mówi: bądźcie płodni i zaludniajcie tę ziemię. Ale im najpierw błogosławi, mężczyźnie i kobiecie. I to jest ta wspólnota, pobłogosławiona przez Pana, przez Niego wymyślona i tak stworzona, aby to wszystko działało. I tak działa przez pokolenia, oby i po nas mogło działać. Więc ta dzisiejsza uroczystość jest taką potężną okazją na dziękczynienie. Ale może są tu też tacy, którzy sobie mogą pomyśleć, a za co ja mam dziękować? Mi nie wyszło. Nie jest tak, jak miało być. Wszystko się pokrzyżowało. I co ja mam zrobić? Za co mam dziękować? Za krzyż? Za trud? Za rozstania? Za zdrady? Za rozwody? Trudne to. Wiem o tym. No, nie z własnego doświadczenia, bo to mnie nie dotykało, ale z doświadczenia spotkań z wami, niektórymi z was. I nie tak miało być. I cóż dzisiaj w tę uroczystość mają tacy ludzie powiedzieć? Słowo Boże, które jest dla nas, niesie dziś nadzieję, ponieważ w tym słowie Abraham również jest już zniechęcony. Otrzymał obietnicę i czeka na wypełnienie i nie ma, i nie ma, i nie ma. O Panie Boże mój, na cóż mi ona, jak już jestem stary? A Ty mi mówisz, że będę miał potomstwo? A Pan Bóg mu mówi, że będziesz miał tego syna. Mówi, wyjdź z namiotu, w którym mieszkasz. Z tego twojego bezpiecznego, fajnego, a może już i trochę przykurzonego miejsca. I spójrz w górę, w niebo. Policz gwiazdy. Żeby policzyć, trzeba spojrzeć w niebo, a w niebie wiemy, kto jest. Wiemy, kto jest u góry. Kiedy myślimy o naszym Panu, nasze myśli, nasz wzrok niejako biegnie ku Niemu właśnie, do góry. Więc właśnie w takim przygnębieniu, może w takim myśleniu nie udało nam się w życiu. A może nawet nie o to chodzi, żeby się rozchodzić, tylko że mieszkasz ze swoją żoną czy mężem, a tak naprawdę to łączy was tylko tyle, że mieszkacie razem i nic więcej.
Może w takim właśnie stanie słyszysz to słowo i to słowo jest konkretne: wyjdź z tego i spójrz w niebo. Spójrz na mnie, mówi Pan Bóg. Dlaczego? Dlatego, że ja pamiętam o przymierzu, które zawarłeś kiedyś przy ołtarzu i też w ten sposób, zawierając je z tą osobą, zawarłeś też ze mną, a psalmista nam o tym dzisiaj mówi. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Dlatego mówi, wyjdź z tego twojego namiotu, tej twojej codzienności, tego przybicia i spójrz w niebo. Bo ja pamiętam, bo ja znam, bo wiem, co jest w twoim sercu, co jest w sercu tego kogoś, tych ludzi, bo ja to wszystko wiem. A może cierpisz, bo tu nie ma twojego małżonka, współmałżonka, bo tu nie ma twojej żony, twojego męża z tobą, ty jesteś, a jego nie ma. I cierpisz z tego powodu, i łzy wylewasz i prosisz Pana, Panie, daj tę łaskę nawrócenia. No i nie ma. Jeszcze nie ma. A może twoje dzieci też tutaj już dawno nie były, albo tam, gdzie mieszkają, zapomniały o Panu Bogu i nawet w święta myślą tylko, jak tu nakupić prezentów, a nie przygotować swoją duszę w sakramencie pokuty. Może twoje wnuki mówią, babciu, mów mi wszystko, tylko nie o Panu Bogu, bo ja nie chcę o tym słuchać. Bo ja wolę iść na ulicę i drzeć się. Wolność. I może cierpisz z tego powodu. Bardzo cierpisz. Bo to jest droga, której nie chciałeś, a jednak. I w tym wszystkim Pan Bóg mówi dzisiaj do ciebie, spójrz w niebo. Spójrz na mnie. Nie trać mnie sprzed oczu, bo ja mogę dokonać wielkiego cudu. Mogę sprawić, aby znów to wszystko, czym żyjesz, stało się święte. Bo ja mogę nawet z prawie umarłego człowieka, jakim była Sara, wyprowadzić potomstwo. Mogę to zrobić. Uwierz tylko. Więc to słowo dzisiaj jest słowem pełnym nadziei. I taką nadzieję chciałbym wam, siostry i bracia, zostawić.
Ale ta nadzieja niech też przekuwa się na konkretny czyn. Jeśli widzisz, że ktoś w twoim życiu, w twojej rodzinie, małżeństwie prowadzi życie nieświęte, no to módl się o to i działaj. Działaj przez nieustanne czyny i słowa miłości dla tego człowieka, ofiarowanie swoich cierpień, ofiarowanie swojego postu, wyrzeczenia, pokuty, żeby mógł się nawrócić. Bo może potrzeba wiele ofiary, aby przyszło nawrócenie. Bo może, droga babciu, jesteś jedyną deską ratunku, ostatnią dla swojego wnuka. Może tak być. Dla swojej wnuczki, którzy żyją bez Jezusa. Więc to słowo nas do tego zaprasza, by nie tracić nadziei. Pięknie ksiądz Paweł w rekolekcjach mówił o nadziei właśnie. Ona nie jest matką głupich, ale nadzieja nigdy nie zawodzi i zawsze powinna być, bo to jest nasza ostoja. Nadzieja, która nas prowadzi ku głębszej wierze. Więc do tego was zapraszam, byście tak dzisiaj spojrzeli w niebo, na Jezusa Chrystusa. Modlili się i działali. I jeszcze jedno, znaczy dwa będą jeszcze. Jedno jeszcze zaproszenie. No dzisiaj taki dzień, więc jesteście w rodzinach, może warto razem z żoną czy z dziećmi usiąść, powspominać to, co było kiedyś. Ten moment ślubu. Może obejrzeć te zdjęcia z zakurzonego albumu. Nieważne, czy ślub był 5, 2, czy 30, czy dzisiaj nawet byli tacy 60 kilka lat temu. Jeśli tylko macie takie pamiątki, siądźcie razem i to zróbcie. Może już twój mąż nie żyje, może żona nie żyje, może dzieci już umarły. No to pomódl się, pojedź na grób, pomódl się, zmów różaniec. Bo ta miłość przecież nie kończy się, ona się zmienia, bo nie ma już ich w fizycznym świecie między nami, ale są przecież, bo miłość, tak jak życie, zmienia się, ale się nie kończy. Może tak ten dzień trzeba przeżyć. Może tak robicie. Bogu dzięki. Jak mi jest trudno, to sobie oglądam płytę z moich święceń, by sobie przypomnieć, coś tam ślubował Panu Bogu. Coś ty tam powiedział. I sobie przypominam.
Moje pierwsze chwile w kapłańskim życiu. Warto. A ta druga prośba, już ostatnia. Chciałbym, żeby teraz małżeństwa, które są, podeszły tutaj, przez środek się ustawiły, bądź po bokach, bo jest nas sporo. Będziemy odnawiali przyrzeczenia małżeńskie wasze. Ale przy księdza jestem z dziećmi, mogę podejść? Możesz. Z wózkiem też można podjechać. Bo przecież jak, zostawicie waszą córeczkę czy syna. Więc zapraszam was. Ja tu podejdę, powiem, żebyście się wzięli za ręce, spójrzcie sobie w oczy, może się łza zrodzi, niech się rodzi, płaczcie. Trudno. Jak to było w samych swoich? Płacz. Płacz. Nikt nie widzi. Nieważne. To jest moment bardzo istotny. Sprzed x lat, może sobie przypomnisz. Więc zapraszam. Oczywiście w odstępach, no bo to znak naszych czasów, dystans. Oczywiście w odstępach zapraszam, by tu podejść. Ksiądz Tomasz już biegnie, zdjęcie nam stryknie. Potem będzie na stronie, cały świat zobaczy, że takie świętym Józefie się dokonują rzeczy. Nieważne, ile jesteś po ślubie. 5, 10, rok, 3 miesiące, 60 lat. Zapraszam. Jeśli twój mąż siedzi gdzieś tam z drugiej strony, spójrz wymownie w jego kierunku i niech przyjdzie. Albo żona, niech przyjdzie. Zapraszam was teraz tutaj. Proszę bardzo, śmiało, odwagi. Kto pierwszy będzie mógł się podzielić, ile lat jest małżeństwem? Panią Danusię prosimy do pana Lucjana. Proszę bardzo, tutaj, czy tu z boku też, bo jest nas trochę, czy tutaj. Z chóru też można zejść śmiało, dziecko wziąć ze sobą, nie bójcie się. Proszę bardzo, chodźcie troszkę bliżej. Chodźcie, proszę, podejdźcie. Prośmy, tak jak na waszym ślubie, Ducha Świętego, aby odnowił w was łaskę sakramentu małżeństwa. Proszę, wstańmy.
Otworzyły się Duchu przyjdź, nawieź dusz wiernych Tobie krąg, niebie bezkową łaskę zesłać racz, sercom co dziełem są Twych rąk.
Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczę niebem naszych dusz, zdrowość żywy, miłość ognia żar. Daj nam przewet Ciebie, Ojca znać, daj by i Syn poznany był, i Ciebie wiewe jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Czcigodni małżonkowie, przed laty zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Wtedy ślubowaliście sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską oraz trwanie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. Na znak, że coraz doskonalej chcecie wypełniać swoje święte zobowiązania, podajcie sobie teraz prawe dłonie i odpowiedzcie na pytanie, które wam zadam w imieniu Kościoła. Można się do siebie zwrócić twarzami, całą postawą, osobą, spojrzeć prosto w oczy, ukochane zresztą przecież. I odpowiadajcie, proszę, czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za was swoje życie? Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia? Bóg Wszechmogący, od którego pochodzi nasze dobre pragnienie, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełniali święte ślubowania dzisiaj ponowione i zasłużyli na życie wieczne. Amen. I myślę, właśnie. Brawo dla was wszystkich. Dziękuję bardzo za ten gest. Może łza się zrodziła. Niech płynie. Trwajcie mocno między sobą, z sobą, ze sobą i z Chrystusem w jedności. Amen.